Siemaneczka kochani, z tej strony Sonika i witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Tym razem gramy sobie w Wally i jak zwykle zabrało mi spódniczkę. Słuchajcie, ta gra y, to jest coś na zasadzie takiego jak Color or Die, z tego co wiem, że mamy zbierać tam klucze i otwierać i wiecie, dostać się do wyjścia i tak dalej. A dobra, nie musimy klikać, samo się zbiera. Okej, teraz tylko musimy stamtąd wyjść. Musimy znaleźć czerwoną kłódkę. Będzie mnie, podejrzewam, drogo kosztował odrodzenie. Ja coś słyszę, ale nie wiem, co ja słyszę. Czy ty mi pokazujesz? Cześć, dziękuję. Dziękuję, że mi pokazujesz. A wiesz, gdzie jest niebieski? Ej, będziesz mi pokazywał, to spoko. Tylko nie zabij mnie, dobra? O nie. O nie. Czym się kuca? Kuca się C, okej. Czy ty wiesz, gdzie iść na pewno? Ty nie wiesz, gdzie masz iść. Ty nie wiesz, gdzie masz iść i za chwilę nas zabijesz. I tak się skończy, o. O! Ej, czemu ty mi pokazujesz? Czemu ty mi pokazujesz? Kim ty jesteś? O, coś tam. Ej, może on się we mnie zakochał, czy coś? Ty, ja nie wiem. Ja nie wiem, mam dwa klucze na piętnaście. Yy, fajnie. I co? Tu mam spaść? I co? I co niby? Tu mam wejść po tych schodach? No i co jak... No przecież ja nie dostałam tu żadnego klucza. O czym ty mówisz? O czym ty mówisz? Poczekajcie, ja nie wiem. Ja tu muszę dostać jakiś klucz. Ty mi niby chcesz pomóc, ale ty mi nie pomagasz. A tam jest... Jak ja się tam niby dostać? Jak ja się tam niby dostać? Stąd? A, dobra, mam, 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 mam. Chodź, idziesz ze mną? Idziesz ze mną? Chodź. Chodź ze mną, kolego, chodź. Nie wiem, kim jesteś, ale chodź ze mną. Czekajcie, po czym się siada? Pod C. Dobra, o Jezu, ja tu coś słyszę. O nie, ja tu coś słyszę, ja tu coś słyszę, ja tu coś słyszę, ja tu coś słyszę. Czy on tu może wejść? Czy on tu może wejść? Dobra. Ziom, nie ma go. Ziom! Czy, czy on tu może wejść przez te drzwi? Kurde, nie wiem. Kolego? Kolego? No chodź, gdzie jesteś? No nie, poszedł sobie? Chodź! Chodź, już jest bezpiecznie, chodź. Chodź, chodź. Chodź, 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 musisz mi pokazać, gdzie jest klucz, chodź. Chodź, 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 chodź. No, chodź. No gdzie idziesz? To mam iść bez ciebie? No dobra, chociaż mi pomogłeś znaleźć trzy klucze, no ale idziesz czy nie? No chodź, bo ja nie wiem gdzie. Ale nie tam raczej. Czy ja idę prosto na niego? O nie, on idzie za nami. I to nie jest tutaj.
O nie, o nie, czy on mnie tu może dopaść? Mam nadzieję, że on nie może mnie tu dopaść. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Zgubiłam kumpla. Dobra, bo tam jest safe zone. Kumpel! Kumpel? O nie, on tam chyba jest. On tam chyba jest. O nie, on tam chyba jest. O nie, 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 nie. Nie podoba mi się. Cześć, znalazłam cię. Ty masz cały czas niebieski. Czemu masz niebieski? A, bo się nie odrodziłeś. O kurde. No kurde, no dobra. Bezpieczna strefa. Żółty klucz. To jest jakiś szary. Kurde, no pierwsze trzy klucze mi szybko z nim poszło, a teraz mi to zajmie pięć godzin. Jak szybko umrę. Yy. O, to cześć. Gdzie on jest niby? Gdzie on jest? On tam się gdzieś kręci. Czy ten trójkącik to jest on? No ja nie wiem, którędy mam wyjść niby. Chyba nie tędy. Też tędy chyba też nie. O Jezu, jaki czerwony ekran. On tam łazi. O nie, on tam łazi. Halo? Halo? Nie chciałabym pomrzeć. Nie chciała... O, żółty! Nie chciałabym pomrzeć, bo Robuxy się kończą. Mam tylko trzysta Robuxów. Dobra, i to. To to pewnie będzie szło do tej maszyny. O, gdzie ta maszyna była teraz? Kurde, gdzie była ta maszyna? Mm. Cześć, kolego. Wziąłeś maszynę? Wziąłeś maszynę? Meho, heho, heho. Ja go gdzieś słyszę, tylko gdzie go słyszę? Dobra, jakby to jestem przy bezpiecznej strefie. E, mam zielony klucz, który jest, nie mam pojęcia gdzie, ale podejrzewam, że we will find out. Ty już masz pomarańczowy? Ja nie mogę. Ej, w ogóle ten wall jest strasznie szybki. O nie. Halo? Halo? Nie chciałabym prosto na niego wejść. Raczej nikt by nie chciał. Ej, tu jest jeszcze coś. Jakiegoś młotka będziemy potrzebować, czy czegoś, czy jakieś piły. O nie. Dobra. Nara. <laughs> Nara. Jak ja jeszcze żyję? Pięć kluczy, jedna trzecia, jeszcze żyję. Co to jest za światełko? Czy jakiś za bardzo wychylony mnie może złapać? Gdzie on jest? To jest on? Hello? Hello? Hello?
Nie mamy złego czasu. Na razie wychodzi około minuta na klucz. No ale idź no, bo mi czas zabierasz. Yy. Chciałabym wyjść, ale nawet nie wiem, którędy bezpieczniej. O nie, bo gdzieś tu słyszę, ja tu gdzieś słyszę kroki. O nie, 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 nie. <gasps> On tam jest. Dobra, i teraz jak mi się znika obraz, to czy on wsiąka w grze na chwilę, czy, czy on po prostu gdzieś idzie dalej? O Boże, nie. O Boże, nie. Dobra, nara. Nara, ziom. Nara, ziom, to jest różowa kłódka. Przecież ja idę prosto na niego, ja idę prosto na śmierć. Halo? Czy został tu ktoś jeszcze w tej grze? Ja tam nie chcę iść. Ja tam nie chcę iść. O nie, on tu gdzieś jest. O nie, on tu gdzieś jest. Boże, czemu się tak boję? Halo? Czemu się tak boję? Ej, no przestańcie, jestem zestresowana. Ja zapominam języka w gębie. Tu jest niebieski, cyjanowy. Tu jest jakiś śmietnik. To jest mój kolega. Yy... Tu jest żółta. Słuchajcie, będzie trochę zamu, bo ja... Ja jestem przerażona, że to coś mnie dogoni, nie? Na, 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 na. Słuchajcie, ja chciałam jakiegoś wenta. Jeżeli to wentem można nazwać. Dobra. A jak ta... Nie, tamtędy nie chcę przejść, bo ja tu przejdę w ogóle do innej części. Halo? Widziałeś zielony klucz? Aha, dobra, my jesteśmy teraz tutaj, okej. My jesteśmy teraz tutaj, gdzie tego młotka będziemy potrzebować, czy piły, czy czegokolwiek. Ech. Nie znajdę się. <gasps> Wiem, gdzie był zielony. A czy nie wiem, czy znajdę to teraz, ale wiem, gdzie był. O nie. O nie, ja wiem, gdzie on był. Nie, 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 nie strasz mnie muzyką, nie strasz mnie muzyką. On był w tym takim... Hmm. W tych drzwiach takich białych podświetlonych. Nie tutaj. Jezu, ja go słyszę. Jezu, ja go słyszę, ja pomrę za chwilę. Gdzie były tamte drzwi? Żółte. O Jezu, dobra. Dobra, gdzie były te żółte drzwi? Znaczy nie żółte, jakie żółte? Te drzwi takie świecące. Gdzie były te schody.
No tutaj nie mamy koloru, który by nas chronił, więc no niestety. Dobra, tu jest ten też węd. Czy tam? Czy to tutaj było? Kolega cię szukał. Yy, tutaj? Tutaj! Wulkan, kolega cię szukał. Czy to jest... To jest chyba brązowy klucz. Gdzieś chyba widziałam. Gdzieś chyba widziałam brązową kłódkę. Wulkan! Kolega cię szukał. Czy brązowa kłódka nie była gdzieś po środku, tak jakby? To jest szara. Nie podoba mi się w ogóle ta muzyka. Nie podoba mi się w ogóle ta muzyka. Tam jest fioletowy. Gdzie on jest? Cześć, czy to ty jesteś moim kolegą, czy nie? Jezu, jak ja nie lubię takich postaci, jakie wy jesteście creepowe, nie? Borza, borzabo. Dobra, idę. Idę. Gdzie był brązowy klucz? Gdzie był brązowy klucz? Tam nie. Tam był ten pieniążek. Tutaj będzie cyjankowy, tak? Brązowy. Brązowy był gdzieś po środku. Tu jest różowy, dobra. I tu jest węd jakby co. Gdzie jest brązowy klucz? Gdzie jest brązowy klucz? Kto by wiedział? Kto by nie powiedział mi? Gdzie jest brązowy klucz? Słuchajcie, ja go słyszę, ale po prostu se lecę, nie? Dobra, safe zone. Nara. Czym ty jesteś? Czy ty byłeś churrosem? Halo? Halo? Tu trzeba wykręcić coś czerwone. O, tu jest, widzicie, mówiłam, że gdzieś przy początku, na samym środku. Dobra, różowy. Proszę bardzo. Teraz proszę znaleźć różowy klucz. O nie. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Dobra, wszyscy do safe zone'u. <laughs> Wszyscy do safe zone'u wlecieli. Halo? Różowy. Różowy też gdzieś widziałam. Dużo rzeczy widziałam. Tylko gdzie? O, to jest pytanie. To jest fioletowy. Dobra, idę tutaj do kolegi. On tam łazi. O!
A pięćdziesiąt robuxów. Czyli nie można się nóżką za bardzo wychylić. Okej. Rozumiem. Czy ty na plażę idziesz? Gdzie on jest? Ty masz dopiero czerwony klucz. Czy jest ktoś, kto ma różowy? Ej, ja nie mogę tak wydawać robuxów, bo ja naprawdę jestem biedna. Ja mam dosłownie trzysta robuxów, nie? A wszystko przez Rainbow Friends Indoors. O nie. O nie. Dobra. O nie, dobra. A, no i kupowałam przecież wdzianko do tego. Do Rainbow Friendsów. Rainbow Friendsowe. <laughs> No tak. Więc jest bieda w kraju ogólnie bardzo. No idź już sobie stąd. Ja chciałam takiego speedruna tutaj zrobić, ale to się nie da. To się nie da. Gdzie idziesz? Chciałam jego twarz zobaczyć. Znaczy widziałam. I ładna to, to, to ta twarz nie jest. No jak taka kałamarnica jakaś czy coś. No nie, i czerwony ekran jest siedem na piętnaście. Dopiero w połowie jesteśmy? Nawet nie. Nie możemy powiedzieć, że siedem to jest połowa. A ten se idzie. Dobra. Fajnie. Fajnie, wszyscy idziemy tam, gdzie była śmierć. Poczekajcie, bo... Nie, no tutaj nie. To jest safe zone. O nie. O nie. Cześć kolego znowu. Kurde, w którą stronę iść z tym różowym kluczem? Ej, stresuje mnie to. On gdzieś łazi, ale gdzie? Dobra, tutaj jest gdzieś blisko. Gdzieś blisko jest. Czy to jest mój kolega, czy nie? Nie, to chyba nie jest mój kolega. Jak on chodzi w ogóle, to znaczy chodzi, ale nie chodzi. Dobra, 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 dobra. Ta muzyka jest serio creepyowa. Yy... Hmm. Bardzo ciekawe. No to jest cyjanowy. To jest ten brud. Gdzie jest różowy klucz? Halo? Halo? Różowy kluczu? O, tu jest, tu jest, tu jest, dobra. Dobra, i teraz mam brud. Brud był gdzieś przy ścianie. No, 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 no. Brud był gdzieś przy ścianie. To było bardzo mądre, co ja teraz powiedziałam. To jest to, to tutaj był, tutaj, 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 tutaj. Dobra. Wow, magiczna fasolka. Tutaj mnie nie dorwie potwór. Pomarańczowy klucz. Gdzieś go widziałam. On był gdzieś schowany.
On był gdzieś schowany. Ale gdzie był schowany? O, to jest pytanie. O, to jest pytanie. Tutaj nie był schowany. Czy to jest mój kolega z tym żółtym kluczem cały czas? O nie. Dobra, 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 nara, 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 nara. On był gdzieś tam taki pomarańczowy był schowany, tak jak te. Na tą piłę czy na coś. Cześć. Serio lecisz? No dobra, to ja też lecę. Lecę po śmierć. Pomarańczowy? Kurde no. Jakbym z wami zagrała, to byście mi pokazali gdzie. Nie, no i widzicie, tutaj jest ten. Te deski. Dobra. Du, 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 du. Za chwilę będzie po mnie. O, mam pomarańczowy. O, znowu coś tutaj jest. What? Siwy klucz, też go widziałam, ale gdzie on jest? Czy my jesteśmy na jakiejś stacji kosmicznej? Dobra, dobra, dobra. Nie, ja nie wiem, czy on tu może wejść. Ja przepraszam, że tak nie ogarniam i mało gadam, nie? Ale yy, czer- czerpcie przyjemność yy, z patrzenia na gry i moje zdolności manualne, a nie na to, czy ja gadam, czy nie. Teraz wulkan czeka na kolegę. Wszyscy tu lecą, a co tam? A nie, nie, stój! Chodź, chodź, chodź! Nie wiem, czy my tutaj jesteśmy bezpieczni, ale okej. Almina Jenio Jun Cuks. Ten idzie. No automat chyba jeszcze znajdziesz, co? Ten ktoś też ma rybę! Słuchajcie, słuchajcie, szukam. Szukam szarego klucza, którego nie mogę znaleźć. Zgubiłam się. Idzie za mną potwór, który jest tam. Mhm. No nie, to jest potwór! Nie bierz go tutaj. Można iść czy nie? O, ona też ma szary klucz, ona też ma szary klucz, muszę za nią iść. Muszę iść za nią. Wiesz, gdzie jest szary klucz? Chyba nie wiesz. Halo? Wiesz gdzie? Kurde, ufam ci, laska. Nie, nie tutaj. No dobra. Tutaj też nie. Tutaj też nie, no. To były takie duże drzwi. Takie całe w łańcuchach chyba. Tutaj też nie, no, no, no. O Boże.
O Boże, no i zgubiłam koleżankę i teraz w ogóle nie wiem, gdzie ona pójdzie. Z tym szarym kluczem. Czy to nie jest tam? Czy to nie jest tam? Czy tam są fioletowe drzwi? Tak, tu są, dobra, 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 tu są. Tu są! Fioletowy! O kurde, o kurde, o kurde. Dobra. No już go złapał, nie? No już go złapał, no i po nim. Fioletowy gdzieś też gdzieś był. <laughs> Musiał być, tylko gdzie? Czemu ja swojej ryby nie założyłam? Halo? Jesteśmy bezpieczni? Raczej nie. Fioletowy był gdzieś na jakiejś ścianie, takiej bocznej. Chyba, na końcu. Dawajcie, cztery klucze mi zostały. Wolkan! Twój kolega to chyba jest, ale nie jestem pewna. Co to jest? Co to jest to? No dobra, już? Ile można? Już przestań łazić. Już chcemy wszyscy wyjść. Już chcemy się ratować. Cztery klucze mi zostały. O, czy tam nie jest fioletowy? Ej, tam jest chyba fioletowy, nie? To jest chyba fioletowy, to jest chyba fioletowy. Jest, dobra. O nie. Przecież ja tu oczopląsu dostanę. Jak ja tego nie widzę, co to jest. Jakieś karty. A, dobra, mamy tego aksa. Y, mamy rąbadło, mamy... Jak to się nazywa? Siekierę mamy, żeby otworzyć tamte drzwi, które też gdzieś były schowane. Czy... A! Aha, dobra. I tam jakie są drzwi? Jakie tam są drzwi? Łup, łup. Czarne. Dobra, czyli jeszcze będzie czarny klucz i będę musiała to jakoś dotrzeć. W jakiś dziwny sposób przy fioletowych drzwiach, okej. Też masz aksa? Dałaś sobie radę? No dobra, no to idziemy teraz po aksa. Tego to chyba znajdziesz, co? Bo znalazłaś ostatnio, to teraz też znajdziesz. Dobrze, dobrze. Idziemy za tobą, idziemy za tobą. Dobrze, pomożecie mi. Dziękuję, dziękuję. Nie, to chyba nie tutaj, bo tutaj jest ta roślinka. To jest cyjanowe. Gdzie idziesz? Co robisz? Co robisz? Czy ona mi daje znać, że jest moją koleżanką, czy ona mi daje znać, że nie chce, żebym jej się ogona trzymała? Yy... Dobra, tutaj nie. O nie. Tutaj! Tutaj! Jest biały klucz, który nie mam pojęcia, gdzie idzie. Czy widziałam w ogóle biały klucz? A, dobra. Dobra, nie no, lecę za nią, trudno, lecę za nią. Ale ja w ogóle nie widziałam białego klucza. No, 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 no i chyba nie polecę za nią. Chodź, chodź, chodź. Gdzie ona jest? To jest ona. Dobra, ja muszę się jej trzymać. Ja muszę się jej trzymać. Bo może ona wie, gdzie jest biały klucz, bo ja na pewno nie wiem.
Dobra. Leć, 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 leć. Leć, koleżanko, gdzie jest biały klucz? O nie, ona nas zabije, o nie, ona nas zabije, ona nas zabije, ona nas zabije. Ja nie kojarzę w ogóle białej kłódki. Ja w ogóle nie kojarzę białej kłódki. Yy, albo jej się z internetem coś stało, albo mi. O nie. No i dobra, spoko. Ktoś widział białą kłódkę? Tak na poważnie. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli widzieliście białą kłódkę, zanim ją znalazłam. Tam, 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 tam. On jest tu bardzo blisko z łapkami. Ale ci oczy świecą w ciemności, kobieta kot. Czy ja idę... Czy ja idę centralnie na niego? Chyba nie. Tam było zielone w tych drzwiach. Kurde, gdzie była, była biała kłódka? Hmm. Dobra, mam chwilę na zastanowienie się. Czy ja widziałam białą kłódkę? Jeszcze mamy czarny i cyjanowy klucz. Czyli czarny i cyjanowy. Czyli jakieś białe drzwi muszą mi otworzyć czarny albo cyjanowy kluczyk. O Jezu, umrę. Dobra, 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 jestem. Kurde, nie wiem. Gdzie jest biały? To cię od siedmiu minut szukam białego. Niech ucieknie ta muzyka i lecę. Dum, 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 duru, dum, dum, dum. Słuchajcie, zostało mi dosłownie może z dwieście robuxów, bo właśnie wydałam hajs na ożywienie się, bo myślałam, że ucieknę podczas szukania białej kłódki przed Wallym na gałązce, ale jednak nie. Tu jest zaraz przy spawnie w lewo jest. Jezu. Dobra, teraz czarne, czyli musimy wejść do którejś z tych białych drzwi. Nie wiem, czy z niebieską kłódką. O nie. Czy z niebieską kłódką, czy z fioletową? Nie wiem, ale wiem, że było obbi i był tam niebieski klucz, znaczy czarny klucz i tam będzie cyjanowy potem. Dobra. A może tutaj? Nie, no niestety nie, tutaj za łatwo by było. Za łatwo by było, czyli chyba niebieska kłódka. Chyba niebieska kłódka, czyli chyba tutaj. Albo fioletowa jednak może. Fioletowa to była. Mówiłam, ja teraz nie znajdę fioletowej. Fioletowa gdzieś była naprzeciwko schronu. Fioletowa gdzieś była naprzeciwko Wenta. Po, po drugiej stronie. O, nie chciałabym na niego wejść. O nie. O nie, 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 nie. Dobra, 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 dobra. Słuchajcie, słuchajcie. Ostatnie dwa klucze.
Czy idę na pewną śmierć? Możliwe. Ym. Okej, fioletowe drzwi. Tu na pewno nie. Tutaj też na pewno nie. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. E! Tak, tutaj, dobra. Hopa, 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 hopa. I tu będzie cyjanowy klucz, który jest y, też nie wiem gdzie. No gdzieś tutaj powinien być, gdzieś w tej roślince on jest. Tylko że ja teraz idę w drugim kierunku i nie potrafię tego ogarnąć. O nie, ja nie wiem, w którą stronę mam iść. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie, nie, nie. Dobra. Dobra, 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 dobra. Tak się wychyla. Polska, biało-czerwoni. Dobra, muszę iść gdzieś przy samych ścianach. O, tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Hello? Hello? Okej. I co? Czy to jest jakieś odliczanie? Czy my eksplodujemy za chwilę? Dwa, jeden i co się stanie? Wybuch będzie. <gasps> Mam przy nim uciekać? No to pozdro. No to pozdro. No to pozdro. Tu, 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 tu. Dobra, idę tutaj. No, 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 no. Jezu, ja nie wiem, czy on jest szybki, czy nie. Ja nie wiem, czy on jest szybki, czy nie. Czemu ja skręcam w prawo? Ja nie wiem, w którą stronę ja mam biec. Opo. Dobra, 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 w lewo, w lewo. Tam jest ślepy zaułek. Jezu, ja się boję, że tak wolno biegnę, on mnie za chwilę dorwie. Co to w ogóle jeszcze? My tak uciekamy. O, okej, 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 okej. Ej, jaka długa jest ta ucieczka w ogóle. Dobra, o, tu są drzwi, tu są drzwi, tu są drzwi, uciekaj, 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 uciekaj. Jeszcze mam gdzieś lecieć? Jeszcze mam gdzieś lecieć? Ja się boję, czy on biegnie cały czas za mną? Nie wiem, uciekam, gdzie obracam się? Dostałam badża. Co się stało? Przeszłam? Co to? Co to jest? Uuu. Jakie zęby? Czemu to ma takie zęby? Czemu oczy to otworzyło? To ma zęby jak jakieś pazury obrzydliwe, kleszcze. Fu. czterdzieści minut, no. czterdzieści minut mi to zajęło. Hmm, wstyd się przyznać. Oczywiście jak szukałam białej kłódki, wy będziecie mieli to ucięte, bo to bez sens.
Lobby, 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 lobby. Słuchajcie, kochani, link do gry zostawiam wam jak zawsze w opisie. Jeżeli filmik wam się spodobał, to zostawiajcie swoje subskrypcje, łapeczki w górę, komentarze i ja mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. To pa pa!